Dzień dobry, już można?
A dzień dobry, dzień dobry, proszę, zapraszam, pan sobie tutaj siada, ja już kończę wpisywać do systemu poprzedniego pacjenta. No i słucham, co się dzieje? Wzrok słabiej, tak? Ale tak, to się wcześniej nic nie działo, tak? Tylko jak pan popracuje, to się ten wzrok rozmywa, tak? Pan młody chłop, no jak panu damy teraz okulary, to już do końca życia pan będzie musiał chodzić, bo się tutaj oko, oko przyzwyczai, no. Pan się nic nie stresuje, zaraz przebadamy, to zobaczymy, jak to z pana wzrokiem jest. Proszę bardzo. O.
No ale chwileczkę, co pan robi?
No co, to jest badanie.
No ale co ja mam teraz tak wziąć i wypić kielicha?
Aj, no dobrze, dobrze, rozumiem. Też wezmę z panem, ale ja tylko pół, bo jeszcze potem dyżur mam i mnie... Ach, no ale wezmę z panem dla towarzystwa, może się pan krępujesz. Weźmy. I jak? Siekiera, co? Swojak od szwagra. <coughs> Nie wiem na czym pędzony, ale poczekajmy. <coughs> Poczekamy pięć minut i zobaczymy, co się będzie działo. O. Jak, panie Zbyszku, widzi pan wszystko dobrze?
No wszystko dobrze.
Wszystko elegancko? A troszkę tam na oczy nie zaszło? Nie panu nie rozmywa trochę obraz?
No nie.
Eee, to zdrowy chłop! Panie, jak ja bym chciał mieć taki wzrok jak pan, daj pan spokój. Kurde, a ile pan widzi z palców?
Trzy.
No, a teraz?
Dwa.
No, a, a, a teraz?
Cztery.
No, panie kochany, no. Nic się nie przejmować. Pracuje, pan, pan pracuje na komputerze od rana do wieczora, tak? No to se przerwę zrobić, co to ślęczyć przed tym komputerem cały dzień? Wyjść na papiroska, zapalić, pięć minut spacerek, niech oczy odpoczną troszkę o, od tego komputera, no. No i będzie pan widział, aż pan nie oślepniesz, panie kochany. Daj pan spokój, co to się przejmować. Zdrowy człowiek, zdrowy człowiek, zdrowy wzrok. Nie ma za co, panie kochany, nie ma za co, no. Ech, lubię to pracę. Dobra, następny!